Z Ewangelii według świętego Jana. Wy jesteście przyjaciółmi moimi. Myślę, że Ewangelia byłaby niepełna. Ewangelia byłaby nieprawdziwa. Ewangelia byłaby niedoskonała, gdyby zabrakło w niej tego pięknego słowa przyjaźń. Byłaby nieprawdziwa, niepełna, niedoskonała, gdyby zabrakło tego wyznania, które czyni dzisiaj Jezus. Bo tak samo jak ludzie wyznają sobie miłość, tak samo możemy wszyscy wyznawać sobie nawzajem przyjaźń. I Jezus właśnie to dzisiaj czyni. Mówi do swoich uczniów: jesteście moimi przyjaciółmi. Wyznanie, które wydaje się być codzienne czy zwyczajne, ale w gruncie rzeczy jest bardzo intymne, bardzo personalne, bardzo bezpośrednie. I otwiera między Bogiem a człowiekiem zupełnie nowe obszary wspólnoty. Przyjaźń to nie tylko najdoskonalsze ze wszystkich uczuć. Przyjaźń to także najpiękniejsze, co może człowieka spotkać. Dziwne jest to, że Jezus mówi dzisiaj o przyjaźni w kontekście wypełniania Jego woli. Mówi: moim przyjacielem jest ten, kto wypełnia moją wolę. To jest wielka prawda, że po przyjaciołach możemy się spodziewać tego, że zrealizują naszą wolę. Czasami nawet jest tak, że zanim jeszcze wypowiemy nasze pragnienia, przyjaciele te pragnienia realizują. Jest tak, że jeżeli czegoś bardzo chcemy, to przyjaciele nie pytają dlaczego, tylko po prostu to nasze pragnienie wypełniają. A jest tak dlatego, że przyjaźń to przede wszystkim zaufanie. I jeżeli w przyjaźni coś u ludzi łączy, to właśnie ta całkowita pewność, że mój przyjaciel chce dobrze i robi dobrze.
Ciekawe jest także to, że Jezus mówi o przyjaźni w kontekście oddawania życia. Prawdziwa przyjaźń jest na całe życie. Prawdziwa przyjaźń nigdy się nie kończy. A jeżeli przyjaźń się skończyła w jakimś wypadku, to znaczy, że nigdy nie była prawdziwą przyjaźnią. Dlatego też to nauczanie Jezusa to jedna z najpiękniejszych lekcji człowieczeństwa, jakich nam udzielił. Życzę Wam wszystkim, żebyście odkrywali w swoim życiu dar przyjaźni, bo to jest wielka łaska Pana Boga, wielki dar. Życzę Wam, żebyście mieli przyjaciół na całe życie. I życzę Wam, żebyście się zaprzyjaźnili z naszym Panem Jezusem Chrystusem przez wypełnianie Jego woli i towarzyszenie Mu aż do samej śmierci. Dziękuję bardzo za to dzisiejsze spotkanie i z wielką przyjaźnią zapraszam Was na jutro.